To już 22 lata sportowych emocji, zaciętej rywalizacji i ciekawych potyczek. Rozpoczął się nowy sezon Krośnieńskiej Ligi Halowej. Futsaliści ponownie pojawili się w hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim. W tym sezonie w rywalizacji udział bierze 9 zespołów. Wśród nich znane z poprzednich edycji, ale są także nowe nazwy. Fast, Bruk, Budachów, Pizzeria Roma, Jako Tako, Lisy FC, Eklerki, Dom Chleba, Piąty Batalion Saperów, Piekarnia Netpol Wężyska, Rabbit i Pizzeria Mafia. To właśnie ta dziewiątka podjęła wyzwanie i rywalizację o tytuł mistrzowski. Przypomnijmy, że obrońcą tytułu jest Piąty Batalion Saperów, który trofeum zdobył już trzykrotnie w sezonach 2008-9, 2022-23 oraz 23-24. W przypadku ewentualnej obrony tytułu z sezonu 23-24 zrównają się w liczbie tytułów z zespołem Hurtowni King. Inauguracyjną bramkę w nowym sezonie zdobył Jakub Przygoda z Pizzerii Roma. Za nami już dwie kolejki rozgrywek, z dwoma zwycięstwami prowadzi zespół Jako Tako. Nie zmienia się termin rozgrywek, mecze rozgrywane są w każdą środę o godzinie 18:00. I każdy może przyjść na halę sportowo-widowiskową Ośrodka Sportu przy ulicy Pułaskiego 3, by śledzić piłkarskie potyczki, do czego zresztą zachęcamy.